Dziś szczegółowe spojrzenie na nowego Hyundai'a Tucsona, który właśnie wjeżdża na polski rynek. Nowy Hyundai Tucson prezentuje się naprawdę imponująco. Koreańscy inżynierowie postawili na elegancję i skromność, co widać w każdym calu tego SUV-a. Zmieniono styl charakterystycznych świateł LED, które teraz mają 4 segmenty zamiast 5, jeszcze bardziej przypominając anielskie skrzydła. Przedni grill z jego cienkimi, kanciastymi liniami dodaje Tucsonowi nowoczesnego wyglądu. Przeprojektowane zderzaki z nową listwą optycznie obniżają i poszerzają proporcje sylwetki, co sprawia, że pojazd wygląda jeszcze bardziej konkretnie. A tak, w gwoli przypomnienia przedstawiam Wam Tucsona przed liftingiem. Wnętrze nowego Tucsona to prawdziwa rewolucja. Dwa zintegrowane wyświetlacze, każdy o przekątnej 12,3 cala, dostarczają wszystkich niezbędnych informacji, a przeniesienie dźwigni skrzyni biegów na kolumnę kierownicy pozwoliło na zaprojektowanie praktycznej konsoli środkowej z większymi schowkami. Jak widać, część producentów podąża właśnie w tym kierunku, umieszczając dźwignię zmiany przełożeń właśnie w obrębie koła kierownicy. Mi osobiście to rozwiązanie odpowiada, a Wam napiszcie proszę w komentarzu. We wnętrzu odnajdziemy również liczne porty ładowania USB-C oraz ładowarkę indukcyjną, a ambientowe podświetlenie nadaje wnętrzu jeszcze większego prestiżu i powiewu świeżości. Nie mogę nie wspomnieć o nowej, minimalistycznej kierownicy o trzech ramionach, która jest naprawdę bardzo ciekawa. Hyundai znalazł idealną równowagę między przyciskami fizycznymi a elementami sterowanymi dotykowo, co czyni obsługę intuicyjną i przyjemną. Przechodząc do serca tego SUV-a, jego jednostek napędowych, Hyundai postawił na elektryfikację i zwiększenie zasięgu hybryd. Bazowa jednostka benzynowa Turbo 1.6 o mocy 150 koni mechanicznych działa bez wsparcia elektryfikacji, a jej moment obrotowy wynosi 250 Nm. Pozostałe opcje napędowe są już zelektryfikowane. Do dyspozycji otrzymujemy tu miękką hybrydę z instalacją 48V i silnikiem 1.6 TGDI o mocy 150 i 180 koni mechanicznych. W każdym przypadku napęd na przednie koła przenoszony jest za pośrednictwem automatycznej dwusprzęgłowej skrzyni 7 DCT. Z kolei klasyczna hybryda o mocy 230 koni mechanicznych łączy benzynową jednostkę 1.6 TGDI z silnikiem elektrycznym. Moc silnika elektrycznego to 44,2 kW. Napęd sprzężony jest z nowym sześciobiegowym automatem hydrokinetycznym, a zastosowany polimerowy akumulator litowo-jonowy ma pojemność niecałych 1,5 kWh. Najwyżej w ofercie znajduje się napęd hybrydowy typu plug-in o mocy systemowej aż 265 koni mechanicznych. Składa się on z silnika benzynowego 1.6 TGDI i silnika elektrycznego, który może samodzielnie napędzać pojazd. Maksymalny moment obrotowy wynosi 350 Nm. Ten model wyróżnia się znacznie większą baterią w porównaniu do zwykłej hybrydy, co umożliwia dłuższą jazdę w trybie elektrycznym. Pojemność baterii wynosi 13,8 kWh. Czy nowy Tucson stanie się hitem na polskim rynku? Trudno nie zauważyć, że konkurencja w segmencie SUV-ów jest ogromna, ale ten model ma wszystko, co potrzebne, aby wyróżnić się na tle rywali. Nowy Hyundai Tucson zadebiutuje na rynku na początku przyszłego roku. Resztę szczegółów i ceny poznamy już niebawem. Zatem, żeby nie przegapić kolejnych informacji, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Czy według Was nowy Tucson ma szansę stać się liderem w swoim segmencie? Jak oceniacie jego design i nowe rozwiązania technologiczne? Czy preferujecie klasyczną hybrydę, miękką hybrydę, czy może wersję plug-in? Napiszcie proszę swoje opinie w komentarzach poniżej. Wasze zdanie jest dla mnie bardzo ważne. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!